Jesteśmy tutaj przed siedzibą Agro Sadowscy z tego względu, że firma nie wypłaciła rolnikom za sprzedane bydło, czyli rolnicy do tej pory nie otrzymali za kilka miesięcy swoich pieniążków. Jesteśmy to, to po to, żeby tu wesprzeć i wyegzekwować w jakiś sposób te pieniądze od, od tej firmy. Tutaj ludzie już tracą powoli majątki, swój dobytek, bo muszą niestety spłacać, spłacać swoje zobowiązania. No niestety pan, pan Sadowski, firma Agro, zwleka z płatnościami, próbuje się kredytować kosztem rolników.
Ilu tych rolników może być poszkodowanych, ilu nie dostało pieniędzy?
E, około sto siedemdziesiąt e, rolników e, tych faktur, których jest nieuregulowanych, kwota jest na, e, na, kwota jest różna, tam nawet po dwieście tysięcy niektórzy mają nie za zapłaconych faktur. No ale tutaj czas, czas, który był czternastodniowy, już dawno upłynął. Rolnicy muszą kupywać dalej ropę do ciągników tam czy jakieś inne produkty, a no nie mają za co nawet żyć, bo firma Agro Sadowscy nie wypłacili do tej pory jeszcze nikomu z tych rolników.
Tu, tutaj trzeba, taki fakt jest bardzo ważny, bo ci ludzie hodują dwa lata takie, takie bydło, to jest ich cały teraz zysk. Ten cały zysk, oni pracowali na to dwa lata i teraz oni muszą czekać jeszcze nie wiadomo ile, bo czy, czy w ogóle dostaną te pieniądze, ale oni muszą z czegoś żyć, muszą kupić materiał hodowlany, muszą kupić nawozy. Za chwilę idą, są już teraz w tej chwili są sianokosy, się zaczynają, za chwilę będą żniwa, trzeba kupić, przygotować sprzęt, wszystko. No i zobowiązania, które niektórzy mają nowe maszyny i trzeba spłacać te maszyny. A tu za chwilę przyjdzie komornik i będzie zabierał maszyny. A, a tutaj firma będzie powodowała to, że oni stracą tą płynność finansową, tak?
Dlaczego rolnicy współpracowali z firmą Agro Sadowscy? Bo z tego, co tutaj rozmawiałem z innymi rolnikami, nie wszyscy bardzo długo tą współpracę nawiązywali.
Ta firma jest od dłuższego czasu na rynku, czternaście lat już skupowała bydło, także no wyglądała się, że chce wypłacać tych rolników.
No ale raz już upadła, nie?
Raz kiedy raz wpadła, ale też po czasie wypłaciła tam, a w tej chwili po prostu e, za sprzedane, sprzedane bydło, które zakupiła od rolników, od firm e, skupujących to bydło, dostała wypłac-, wypłacone, a rolników nie wypłaca.
W akcję zaangażował się Ogólnopolski Związek Rolniczy Orka. Jakie wy będziecie podejmować działania w tej sprawie?
Na tą, na tą chwilę chcemy po prostu e, zrobić wszystko tak, żeby ci rolnicy otrzymali e, jak najszybciej swoje należności, tak żeby mogli normalnie funkcjonować. E, Dzisiaj właściciel tej firmy obiecał, że o trzynastej się spotka z tymi, którzy tutaj przyjechali. Mam nadzieję, że dotrzyma słowa. No i zobaczymy, co dalej. Na pewno nasze działania się na tym nie skończą.